Półtora roku temu nagrałem film, gdzie nagrałem dwa filmy dokładnie, ale półtora roku temu nagrałem pierwszy film Izrael zostanie zaatakowany i po jakimś czasie dograłem drugi film, że Izrael zaatakuje sąsiednie państwo. Tak się stało po... Dokładnie pierwszy film się sprawdził po jedenastu miesiącach, drugi od, od czasu nagrania też po kilku, po dwunastu czy tam po dziesięciu miesiącach również się sprawdził. W zeszłym roku w listopadzie Izrael został zaatakowany. Izrael chyba czekał dwa tygodnie i zaatakował Palestynę w odwecie za... W odwecie to był nawet, to nie był odwet, tylko chce odzyskać y, hostages, jak to po polsku się mówi, zakładników. O, <laughs> ja czytam literaturę po angielsku i człowiek się przerzuca, no nieważne. I y, z, zakładnicy mieli zostać odbici, par, paręnaście osób zostało odbitych, wielu też y, było zamordowanych wcześniej. Y, zakładnicy są y, mordowani, katowani, znęcani y, i tak dalej, i tak dalej. Y, Hezbollah zaatakował w, w zeszłym roku y, Izrael, zarzynając przy okazji wiele niewinnych osób, starców, dzieci, kilkudniowe, dwutygodniowe, dwumiesięczne, trzymiesięczne i tak dalej, i tak dalej, całe rodziny, jeśli napotkał. Zabijali nawet Arabów. Nie było to dla nich, było to dla nich bez znaczenia. Ważne, li, liczyło się, liczy się przelew krwi. Tak też Arabowie zrobili, zabili tam swoich ziomków, zabili Izraelczyków, zabili, no właśnie. Po tym czasie Izrael jest w permanentnej wojnie, co ja opisałem w swoich przepowiedniach. I teraz, w dniu wczorajszym, a więc w, w sobotę był szabat. Gdyby Izraelczycy, ale to byli chrześci- Druzowie, to są chrześcijanie lub Arabowie, muzułmanie. Znaczy, Druzowie są Arabami, ale Druzowie są wyznania albo y, y, arabskiego, czyli są muzułmanami, lub są chrześcijan, chrześcijanami. No to nie przestrzegali szabatu. Ci, co przestrzegali szabat, siedzieli sobie w domu, nic by im się nie stało. No ale nie przestrzegali szabatu. dwadzieścia dzieci zostało ciężko rannych, z czego umarło na razie dwanaście. Kilka, kilka osób jest, kilku, kilka dzieci czy kilka osób jest w ciężkim stanie w szpitalu i nie wiadomo, czy przeżyją następne godziny. Rakieta spadła Wzgórza Golan i ta część Izraela jest mniej chroniona żelazną kopułą. Centrum Izraela jest bardzo chronione, natomiast te części takie przygraniczne są mniej chronione. Izrael został zaatakowany w dniu wczorajszym w szabat. Zginęło, tak jak powiedziałem, dwanaście, dwunastoro dzieci. Dzisiaj był pogrzeb. No i ludność izraelska oczekuje rewanżu. No to ja powiem tak, właśnie po to robię ten film. Najprawdopodobniej Izrael zaatakuje Liban i będzie znowu krew się lała. Chodzi o to, że Izrael będzie w permanentnej wojnie. Zresztą to, co już prorokowałem półtora roku temu, kiedy nakręciłem pierwsze proroctwo, że zbliża się czas wojny totalnej, wojny. Ja się zastanawiam też, bo sobie to zdiagnozowałem, że Izrael bierze, zaczyna brać pod uwagę użycie broni atomowej. W, na razie w teorii, ale być może to tak jak Rosja. Ja nagrałem film proroczy zresztą, na, na dzisiaj jest nieproroczy, ale kiedy się spełni, będzie bardzo proroczy, że Rosja w, użyje w Ukrainie broni atomowej. Tak też się pewnikiem stanie, kiedy zaatakuje w dół, po, po, Rosja poleci armią swoją w dół Europy, w kierunku Bułgarii, Jugosławii i tych innych krajów, obejdzie w kierunku Włoch. Będzie rzeź, po prostu będzie wojna totalna, jednocześnie z drugiej strony, ja to mówię, w, w, to jest to skondensowany czas. Ja to mówię w skrócie bardzo poważnym. Chiny zaatakują Rosję, Chiny zaatakują oczywiście Stany Zjednoczone, będzie rzeź, będzie dużo śmierci, ludzie będą uciekać z, z, ze Stanów Zjednoczonych, będą trzęsienia ziemi. Oczywiście Amerykanie sobie dadzą radę z tym, ale to będzie armia gigantyczna, chińska oczywiście. Ja to mówiłem zresztą w swoich, tylko nie mówiłem to tak jednym, jednym ciągiem, żeby na, na jednym filmie było tyle, tyle faktów. Meteoryt rozwali połowę Chin i armia chińska nie będzie miała zaopatrzenia. To wszystko runie, przegra tą trzecią wojnę światową. Amerykanie yy, zbroją się na, zbroją się bardzo silnie, ich jest, jest, ich jest kilkukrotnie mniej, przecież Amerykanów, Chińczyków jest bardzo dużo. Także Chiny, Rosja z, straci, no oczywiście będzie też zbombardowana atomowo. Ja to wszystko mówiłem w poprzednich filmach. Obejrzyj sobie, ci co oglądają moje filmy wiedzą. Tylko ja nie mówiłem tak jednym ciurkiem takiego zbioru. Ale wracamy do Izraela. Izrael y, będzie dziobany przez Arabów. Zresztą Arabów jest y, półtora miliarda, a ich jest dziesięć milionów. No to to jest, to nie chodzi o to, że Izrael cokolwiek zajął, a każdy zajmuje. Polska też zajęła niemieckie ziemię. No, Niemcy przez bardzo długi czas zajmowali. Kiedyś były polskie, dzisiaj już do drugiej wojny światowej, czy po drugiej wojnie światowej te ziemię Niemcy stracili. Ale oni dalej o tym pamiętają. I też mówiłem, miałem film, miałem proroctwo i nagrałem film, że Niemcy, chcąc odzyskać w swoje dawne tereny do linii Ribbentrop-Mołotow, aż zaatakują część zachodnią Polski. Oczywiście, że przegrają, to jest bez dwóch zdań, ale Niemcy zaatakują, z drugiej strony będzie atak Rosji na, na, na tereny polskie i Niemców. Polska sobie da radę z tym, bo kiedy, kiedy peowcy przegrają i będą obozy i, i Tusk popełni, będzie miał tą przyjemność popełnienia tego samobójstwa, strzelając sobie sto razy w plecy, no to no będą, będzie się dziać. No to jest przyszłość, to jest daleka lub bliska przyszłość. Będziemy, będziecie tego świadkiem albo świadkami. Ludzie też będą umierać na różne fajne rzeczy. No nie chcę, nie chcę tego mówić na YouTubie. W poprzednim filmie to mówiłem. Na Rumble jest. No, no wracam z, z powrotem do Izraela. Izrael będzie dziobany rakietami czy tam dronami w różnym stylu. Dwa tygodnie temu Hutu zaatakowało Izrael od strony morza. Tam się ktoś pomylił, nie nacisnął myszką kwadracika na radarze. No i zginął człowiek, rakieta, rakieta uderzyła w, w dom jakiegoś człowieka w mieszkanie i zginął, zginął w Izraelu Izraelczyk. To oczywiście jest ignorowane, ten antysemityzm, kryptoantysemityzm jest tak manipulowany, na przykład ani y, dziennik, ani Interia nie podała o tym, że Izrael został y, y, zaatakowany przez Hezbollah, przez, y, z Jordanii, przez Jordańczyków y, i z, zabi- Arabowie zabili dwanaście dzieci. Zero, cisza jest. No ale oczywiście, jeśli są artykuły, no to tereny okupowane Izraela, Izrael nie może okupować własnych ziem. To to samo dotyczy, że Wrocław Polacy okupują, albo Kraków. Przecież Kraków był niemieckim miastem na, na zasadzie magdeburskiej. I ta, tam byli przez bardzo długi czas Niemcy, to samo Gdańsk. Także Polska okupuje Gdańsk albo Śląsk. No, no dokładnie tymi samymi kategoriami można, można o tym mówić, albo o Ukraina okupuje część Rosji i tego kraju nie powinno być. I tu jest akurat historyczny, bo byt Ukrainy nigdy nie było. To są rdzenne tereny Polski. Tam była Polska.
Jeśli czytałeś Sienkiewicza, no to masz jakieś pojęcie. Yy, a, no i to ta krótkowzroczność. I, i to jest ta sama gadka, że Izrael okupuje swoje tereny, które już był yy, trzy i pół tysiąca lat temu zajmował i, i miał te tereny. Tylko Bóg rozgonił cały Izrael. Zresztą to mówił w Starym Testamencie. Jeśli, jeśli znasz Stary Testament, no to będziesz to wiedział, że w, i w Księdze Kapłańskiej, no jest to opisane przez Boga. Jeśli będziesz fikać do mnie, jeśli będziesz nie kochać Boga, oczywiście Bóg mówi, Mojżesz mówi, Bóg mówi do Mojżesza, a Mojżesz to powiela, powtarza to, jeśli naród Izraela nie będzie kochał i dotrzymywał wierności Bogu, no to Bóg ich rozproszy w trzy dupy. Tak też się stało, kiedy nastało w Izraelu chrześcijaństwo, Bóg się wkurzył, rozproszył cały Izrael po wszystkich kontynentach i świątynia króla Salomona została zniszczona i zaczęło się dziać, zaczęło się dziać, kiedy uczeń szatana w Izraelu zaczął przekonywać do siebie. No jeśli czterdzieści dni, no jeśli, jeśli ktoś zna te teksty, no to powinien znać. Jeśli nikt z kryminalistą, z bandytą nie rozmawia prawie ponad miesiąc. czterdzieści dni. Koleżka czterdzieści dni rozmawiał z szatanem, nauczył się wielu satanistycznych rzeczy, jak picia trupiej krwi i tak dalej, i tak dalej. To zostało powielone ze starożytnej Babilonii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Izrael będzie w totalnej wojnie. Ta wojna zawsze była, ale nie, będzie bardzo złośliwa i uprzykrzająca życie, że będą niszczone miasta rakietami. Ja rozumiem, że jest żelazna tarcza czy kopuła, która chroni Izrael bardzo perfekcyjnie. Izrael chce y, zrobić tą kopułę już laserową, czy już mają tę broń, ale nie wiem, dlaczego oni ją nie wdrażają. Jest dwa razy tańsza. Yy, widać, mają jeszcze swoje powody. No ale to się dzieje już. To, co mówiłem półtora roku temu w trzech filmach. Bo w trzecim filmie do uzupełniłem, dopowiedziałem, że będzie wojna permanentna. Znajdziesz sobie już, nie robię kopii tych filmów. Podobnie z Donaldem Tuskiem, jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku powiedziałem, że nie widzę przyszłości Donalda Tuska. To się już dzieje. Solidarna Polska, czy, czy jak oni się tam nazywają, z Patrykiem Jaki, Jakim już opowiadają, już mówią, że oni, jeśli tylko dojdą do władzy, to Donald Tusk ma przesrane i źle się to dla niego skończy. Ja też na tym, też będę w tym uczestniczył i no i tyle. Do usłyszenia. Zapraszam, na, obejrzyj sobie filmy o uzdrawianiu oczywiście. Jeśli możesz sobie mnie obejrzeć, no to mam pięćdziesiąt sześć lat.
Także tyle w, w temacie uzdrawiania. Jest dużo tematów, dużo filmów na temat uzdrawiania. Obejrzyj sobie. Dziękuję bardzo. Mówił Jasnowidz Oskar. Dziękuję bardzo.